Montaż kolimatora HOLOSUN S C S dedykowanego do Walthera P D P. W tym przypadku mamy do czynienia z Waltherem P D P w wersji Compact. Broń oczywiście jest niezaładowana, brak magazynka, brak nabojów w komorze nabojowej. Przystępujemy do montażu. W pierwszej kolejności dla ułatwienia samego procesu montażu rozłożymy sobie broń. Powiedzmy sobie kilka słów o tym, co znajduje się w pudełku z kolimatorem, który otrzymujemy ze sklepu. Zróbmy sobie mały unpacking. Kod Q R do zeskanowania, żebyśmy aktywowali gwarancję na kolimator. Instrukcja, ściereczka do przecierania kolimatora, konkretnie szybki i sam kolimator. Narzędzie do montażu oraz do ustawienia znaku celowniczego i zestaw śrubek z niewielką ilością Loctite'a już na gwincie. Przejdźmy sobie do montażu. Na początek z zamka Walthera zdemontujemy płytkę. Zdemontowaną płytkę oczywiście usuwamy.
Tak wygląda zamek po zdemontowaniu zaślepki. Możecie zauważyć, że jest to już generacja druga. Po przeczyszczeniu zamka w miejscu montażu kolimatora przystępujemy do samego montażu. Na początek spasujemy sobie kolimator na sucho, bez jego przykręcania. Czy pasuje, czy nie występują żadne luzy. Jak widać, kolimator siedzi dosyć szczelnie i ciasno na zamku. Możecie sobie to zobaczyć. Praktycznie nie występuje żaden luz. Kolimator nieprzykręcony delikatnie tylko się rusza. Przystępujemy zatem do jego przykręcenia. Użyjemy do tego śrub, które otrzymaliśmy w zestawie. Jak widzicie, mają one już na sobie niewielką ilość Loctite'a. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie zastosować troszeczkę więcej kleju. Ja do tego celu polecam ewentualnie coś takiego. Ale przykręcimy sobie przy użyciu tych śrub kolimator. Kolimator został osadzony już na stałe. W tym momencie śruby nie dają się już dalej przekręcić. Nie występują już żadne luzy, żadne przemieszczanie kolimatora na zamku. Efekt, jak widzicie, jest właśnie taki. Jedno, co pozostaje w tym momencie, to złożenie broni, oczywiście w kolejności odwrotnej od jej rozkładania. Zaczynamy.
Tak prezentuje się całość.